A dzisiaj recenzja trudna, niesamowicie wymagająca, bo samochód, który dzisiaj przedstawiam, w ogóle nie jest ciekawy. W ogóle żaden człowiek nie będzie go chciał raczej oglądać. Natomiast robię recenzję tego auta, ponieważ obiegowa opinia o tym samochodzie jest taka, że on jest strasznym krapem. Sam chciałbym się przekonać, czy to jest prawda, ta strasznie niepochlebna opinia o tym aucie. Witam Was serdecznie, kochani, ja nazywam się Robert Wojcik i dziś mam przyjemność albo nieprzyjemność przetestowania Daewoo Matiza. Na początku opowiem Wam kilka ciekawostek o tym modelu, następnie przedyskutujemy sobie jego atrakcyjny albo nieatrakcyjny wygląd zewnętrzny. Następnie zaproszę Was do wnętrza tego samochodu, żebyśmy mogli wspólnie pokontemplować nad tym, czy aby na pewno te plastiki w środku są aż tak złej jakości. Później wezmę tego Matiza, przejadę się nim. Od razu Was pragnę uprzedzić, że jak będę nim jeździł, to będzie mocno subiektywnie, bo nie będę się podpierał scenariuszem, tylko będę po prostu mówił to, co mi ślina przyniesie na język. Daewoo Matiz powstał w 1993 roku. Tak naprawdę nie jako Daewoo, tylko jako Ital Design Lucciola, jako następca Fiata Cinquecento. Niestety decydenci w Fiacie pomyśleli, że kurde, może trochę zbyt odważnie i zamiast klepać Matiza jako Fiata Cinquecento, to postanowili zmodernizować swoją linię produkcyjną pod Fiata Seicento, a projekt Matiza został wystawiony na sprzedaż. Daewoo w tamtych latach miało taką manię, że kupowało wszystkie projekty dostępne na sprzedaż, dlatego te samochody nie są w takiej jednej spójnej stylistyce, tylko każde Daewoo z tego czasu wygląda troszkę inaczej. Daewoo Matiz był samochodem globalnym, produkowanym w wielu krajach świata na wiele rynków. Żeby przedstawić Wam większość nazw handlowych tego samochodu, pozwólcie, że posłużę się ściągawką. Inne nazwy Daewoo Matiza: Baojun Lechi, Chevrolet Exclusive, Chevrolet Matiz, Chevrolet Spark, Chevrolet Joy. Teraz coś dla fanatyków Wielkiej Lechii. Chevrolet Lechii, Formosa Matiz, FSO Matiz, Uzdaeo Matiz, Pontiac Matiz, Pontiac G2, Daewoo Matrix, Chevrolet Taxi 7.24. Nie wiem, co ma na myśli 7.24. Nie wiem, co ma 7.24 w tej nazwie, ale pewnie koresponduje z ostatnią nazwą, czyli Chronos. U nas w Polsce Matiz był sprzedawany pod marką Daewoo oraz FSO. Ten egzemplarz, który dzisiaj mam możliwość testować, jest dosyć bogato wyposażony, bo na pokładzie ma m.in. klimatyzację, elektryczne szyby, relingi dachowe i wiele, wiele innych. A tak naprawdę to w tych wiele innych to mam na myśli zegarek i brak obrotomierza. Daewoo Matiz w Polsce był też bardzo ciekawie reklamowany. Wiadomo, lata 90., galopujący wolny rynek w Polsce. Reklamy zabijały się o to, żeby były jak najciekawsze. No i Daewoo Matiz, ten z klimatyzacją, miał bardzo ciekawą i śmieszną reklamę. Link jest tutaj w opisie. Pozdrawiam, obejrzyjcie sobie, bo jest taka dosyć z jajem. Dobrze, przejdźmy do wyglądu zewnętrznego. Zacznijmy od przodu. Z przodu Daewoo Matiz najbardziej nawiązuje do tłumaczenia swojej nazwy, czyli do słowa przyjaciel. Jest taki radosny, można nawet powiedzieć, że uśmiechnięty. Szczególnie w tym kolorze przywodzi nam na myśl postać Pokemona Pikachu. Mamy tutaj parę wybałuszonych oczu, pod spodem korespondujące obłe migacze i cała przednia część zderzaka zwieńczona jest tym wlotem powietrza w kształcie uśmiechu. Ta cała kompozycja daje nam tutaj wrażenie samochodu radosnego, który zabierze nas na fajną przygodę. W sumie taka dygresja, ale przód Daewoo Matiza troszkę kojarzy mi się z Miatą NA. Nie wiem czemu, ale tak jest. Charakterystycznym elementem stylizacji Matiza jest to, że samochód jest dosyć wysoki. Z przodu objawia się to tym, że mamy wrażenie, iż szyba od nasady do samej góry jest powierzchniowo większa niż maska i przedni zderzak razem wzięte. Okay. Przejdźmy do linii bocznej. Z boku Matiz najmniej przypomina auto miejskie. Bardziej wygląda jak taki van. Wszystko z racji tego, że ma dosyć mocno pochyloną przednią szybę oraz przednią maskę, która idzie praktycznie w idealnie tej samej linii co przednia szyba. Daje nam to sylwetkę klina, ale takiego o dosyć dużym kącie rozwarcia. Charakterystyczną cechą Matiza jest to, że jest pięciodrzwiowy i myślę, że ta pięciodrzwiowość oraz dosyć niska cena była kluczem do sukcesu tego modelu na polskim rynku. Standardowo koła w Matizie to 13 cali, bardzo malutkie. Według mnie trochę nieproporcjonalnie za małe do tego auta, bo auto wygląda jak takie pudełeczko zawieszone na takich malutkich kółeczkach z klocków Lego. W niektórych wersjach Matiza dostępne były relingi dachowe, natomiast z własnego doświadczenia nie polecam umieszczania tam żadnych ciężkich przedmiotów, bo relingi bardzo łatwo się gną. Kolejną rzeczą, o której możemy podyskutować stojąc z boku Matiza, jest dosyć cienka blacha. Spójrzcie na to.
W sumie nie muszę dawać żadnej siły i samochód się wygina. I to jest dwa paluszki, auto wygięte. Blacha w Matizie jest bardzo słaba, natomiast myślę, że to jest taki wymóg po prostu tego segmentu. Porozmawiajmy o tyle. Według mnie tył jest najładniejszą częścią Matiza. Jest taki dosyć, nie wiem jak to nazwać, przyjemny dla oka. Tylne lampy mają taki ciekawy kształt łezki pod takim dosyć ostrym kątem. Ten kąt koresponduje z kątem otwarcia tylnej klapy i wszystko ładnie koncentruje się na tylnej tablicy rejestracyjnej. Nie wiem czemu, ale ja zawsze miałem jakąś słabość do samochodów z nisko umieszczoną tylną rejestracją. Zawsze mi się to wydawało takie jakieś mega sportowe. Ciekawym akcentem w Matizie jest bardzo przydatny spoiler, który powyżej 250 km na godzinę generuje dodatkowe 46 kg nacisku na tylną oś, dzięki czemu samochód jest bardzo stabilny w zakrętach, nawet przy wysokich prędkościach. Według mnie najsłabszym elementem całego samochodu jest blacha, która jest słabo zabezpieczona antykorozyjnie, co widać przeważnie na dołach drzwi. O progach już nie wspominam, bo ten egzemplarz ma już drugi komplet progów. Przejdźmy do wnętrza Daewoo Matiza. Według mnie wnętrze całego samochodu to jest właśnie ta rzecz, która zdeterminowała o jego bardzo słabej opinii na rynku samochodów używanych. Przede wszystkim weźmy pod uwagę to, że opisywany przez nas dzisiaj egzemplarz ma zaledwie 110 tysięcy kilometrów przebiegu, a wnętrze wygląda, jakby miało przynajmniej z pół miliona. Na samym początku uwagę zwraca nam strasznie mocno zużyta kierownica, która już nawet nie jest okrągła. W tym miejscu ma jakieś 2,5 cm grubości, a w tym miejscu ma dobre 3,5. Deska rozdzielcza to najsłabszy element designu całego Matiza. Deska jest zbyt wyoblona, jakaś taka wyoblasta, a te elementy, jak przednie nawiewy, włącznik awaryjnych świateł oraz regulacja nawiewów przywodzą mi na myśl jakąś postać z kreskówki. Na samej górze deski został rzucony zegar cyfrowy, który został jakoś tak dodany na odwal się. Jeżeli chodzi o ergonomię deski rozdzielczej i kokpitu, w sumie nie widzę tutaj powodów do narzekań. Jako że samochód jest dosyć ubogo wyposażony, to na konsoli środkowej nie jesteśmy przytłoczeni jakimś nadmiarem guzików, a wszystkie funkcje są bardzo blisko prawej dłoni. Bardzo łatwo jest obsługiwać nawiewy, czy też radio prawą ręką. Uwagę zwraca przycisk klimatyzacji, który w Matizie działa troszkę jak hamulec. Nie wiem, czy to ten egzemplarz, czy każdy egzemplarz, natomiast jeżeli wciskamy ten przycisk, to silnik jest odczuwalnie słabszy. Cała deska rozdzielcza jest pokryta takim nieprzyjemnym w dotyku plastikiem, który jest bardzo twardy, łatwo się rysuje, a jego dotyk przyprawia mnie o ciarki. Schowek środkowy nie należy do najpojemniejszych, natomiast jakiś zużyty papier oraz chusteczki do przecierania kokpitu na pewno się zmieszczą. Zestaw wskaźników jest skromny, dosyć dobrze czytelny i podświetlany łagodnym dla oka światłem. Denerwuje jedynie brak obrotomierza, natomiast wielki plus za fizyczny wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej. BMW E90 tego nie ma. Kolejnym elementem świadczącym o niskiej jakości plastikach we wnętrzu Matiza jest deska rozdzielcza, która blaknie pod wpływem prawdopodobnie słońca. Widziałem w swoim życiu bardzo dużo Matizów i każdy z nich miał dokładnie taką deskę we wzór tygrysa bengalskiego. Boczki drzwiowe również zostały wykonane z bardzo kiepskiej jakości plastiku, który w moim przypadku, jeżeli przejadę po nim palcem, powoduje u mnie gęsią skórę. Strasznie twardy, bardzo łatwo się rysuje. Klamka bardzo plastikowa, natomiast dosyć wygodnie się nią otwiera drzwi. Denerwuje brak jakichś większych schowków na drzwiach, bo tutaj zmieścimy tylko kamizelkę, nic więcej już tutaj nie wejdzie. O butelce wody możemy zapomnieć. Na plus zasługują dosyć duże lusterka, które dzięki swojemu umiejscowieniu gwarantują doskonałą widoczność do tyłu. Wielki plus dla Matiza, zważywszy, że to auto miejskie. Denerwującą rzeczą w Matizie jest umiejscowienie cięgna do otwierania baku oraz bagażnika. Jeżeli siedzisz w samochodzie, nie jesteś w stanie ogarnąć, czy otwierasz wlew paliwa, czy otwierasz bagażnik. Kiedy pierwszy raz wsiadłem do Matiza, bardzo pozytywnie zaskoczyłem się fotelami, które są bardzo mięsiste, dosyć fajnie wyprofilowane i mają nawet jakieś tam trzymanie boczne, biorąc pod uwagę, że to samochód miejski. Jedynym minusem tych foteli jest bardzo psychodeliczna tapicerka. Nie wiem, co ćpali projektanci, ale wiem, że było tego dużo i dobrej jakości. Wsiadanie i wysiadanie jest bardzo komfortowe. To ważny aspekt w samochodzie miejskim. Jako że Matiz jest dosyć wysoki, to bardzo łatwo wychodzi się z samochodu. Nie trzeba się wspinać albo jakoś przesadnie głęboko wsiadać do środka. Po prostu wsiadamy i wysiadamy bardzo wygodnym ruchem.
Przejdźmy teraz na tylną kanapę. Może z tyłu nie ma zbyt wiele miejsca, natomiast nie siedzi się aż tak tragicznie. Na pewno siedzi się tu lepiej niż w Fiacie Seicento. Dodatkowym plusem są drzwi, które się otwierają. W Seicento tego nie ma. Natomiast otwierają się bardzo wąsko, co jest uciążliwe przy wsiadaniu i wysiadaniu. Z przodu też mamy ten problem. Ciekawym akcentem jest siateczka na różne pierdółki za fotelami. Z tyłu niestety nie ma podłokietnika, ale kto szuka podłokietnika w miejskim samochodzie? Jazda z tyłu tylko i wyłącznie we dwójkę. Jeżeli próbujemy jeździć w trzy osoby, jest bardzo niekomfortowo i ta trzecia osoba na pewno by nas nie polubiła. Możesz zapauzować. Bagażnik Daewoo Matiza nie należy do zbyt pojemnych, natomiast jeżeli chodzi o miejskie zakupy, to na pewno będzie wystarczający. Dużym plusem, szczególnie dla działkowców, jest dzielona tylna kanapa w proporcji 2/3 do 1/3. Musicie mi uwierzyć na słowo, ona się dzieli. Kolejnym fajnym akcentem dodanym przez inżynierów tego samochodu jest elektryczne zamykanie klapy już w 1998 roku. Nadmienię jeszcze tylko, że klapę możemy otworzyć tylko i wyłącznie za pomocą wcześniej opisywanego cięgna wewnątrz samochodu albo kluczyka. To dosyć niewygodne. Mogliby tu dać jakiś guziczek w tej klameczce. Przejdźmy pod maskę. Apa. Jak to w azjatyckim samochodzie, maseczka, wiadomo, na kiju. Matiza napędza trzycylindrowy silnik o pojemności 800 cm3, generujący niesamowitą moc 51 koni mechanicznych. Jest to praktycznie ten sam silnik, który napędzał Daewoo Tico. Natomiast w Daewoo Tico radził sobie o wiele lepiej niż w Matizie, bo Daewoo Tico było o ponad 100 kg lżejsze. Według mnie do Matiza ten silnik jest zdecydowanie za mały. Tak jak już mówiłem wcześniej w wstępie do tego wideo, myślę, że największym problemem właśnie Matiza i tej jego opinii, która nie można jej nazwać nieposzlakowaną, jest to, że tak mocno na nim oszczędzali wewnątrz. Bo z zewnątrz to auto nie jest aż takie brzydkie, w sumie jest nawet przyjemne dla oka.
Co do jakości blachy, to oczywiście mogę się zgodzić, że jest dosyć słaba. Natomiast no, w każdym takim miejskim aucie w jego cenie blacha nie jest zrobiona ze starego okrętu podwodnego, tylko jest po prostu cienka, żeby była jak najtańsza. Natomiast czy to Seicento, czy to Cinquecento, czy to jakaś Fiesta, czy każde inne małe autko, one w środku jest jeszcze takie dosyć znośne po latach. Natomiast Matiz po latach użytkowania i po tych 100 tysiącach kilometrów, które zostały przejechane, on jest w środku strasznie rozklekotany i myślę, że nie tylko w środku, ale także pod względem mechanicznym on jest rozklekotany. I to jest zasługa właśnie tego, że on został tak dosyć średnio zaprojektowany. Wiadomo, wtedy Daewoo miało na swoim koncie Tico, które nie było ich projektem, tylko było Suzuki, a oni sobie tylko po prostu kupili licencję, więc nie musieli się tam za bardzo naprojektować. Natomiast jeżeli chodzi o Matiza, no to musieli praktycznie zaprojektować nowy samochód, pod względem mechanicznym oczywiście. No i widać, że nie mieli w tym zbyt dużo doświadczenia, bo silnik jest z Tico, o ile w Tico dawał radę, to tutaj jest kurde dychawiczny, słabowity i ma strasznie nieprzyjemny dźwięk taki. Skrzynia biegów też jest nieprecyzyjna, bo trudno się wbija biegi. Może z piątki na czwórkę i z czwórki na trójkę jest spoko, natomiast z trójki na dwójkę jest silny opór, który trzeba pokonać. Nie mówię już o znajdowaniu jedynki. Plusem jest to, że bardzo fajnie wchodzi wsteczny. Kolejną rzeczą, która niezbyt mi się podoba w jeździe Matizem, jest jego kierownica, która jest taka kurde mocno arcade'owa. Ona mega mocno odbija, nie wiem, czy uda mi się to wam pokazać. Chodzi mi o to, że nic nie czuć na kierownicy. Okej, no zgodzę się, w samochodach miejskich nie trzeba mieć jakiegoś mega wyczucia na kierownicy, bo to nie są auta stworzone do szybkiej jazdy. Natomiast tutaj ten brak czucia jest aż taki już nieprzyjemny. Więc to z mojej strony na minus. Pewnie niektórzy potraktują to jako zaletę, natomiast ja to traktuję jako wadę, bo nie podoba mi się to. W sumie poza tym już nie ma minusów. No jeszcze a propos tego rozklekotania, słuchajcie, daję sobie luz. Każde wysprzęglenie nagradzane jest niesamowitym dźwiękiem. Już wam pokazuję. Nie tym, to był próg zwalniający. Słuchajcie, sprzęgło. Nie wiem, czy to będzie słychać na wideo.
Ale to jest takie dosyć denerwujące. Podsumowanie. Chciałem dzisiaj wziąć w obronę daewoo Matiza i myślę, że nawet mi się udało. Pomimo tego, że samochód jest bardzo niestarannie zmontowany, z takich dosyć niechlujnych i tanich elementów oraz tworzyw, to jeździ się nim całkiem przyjemnie. Jeżeli szukamy jakiegoś samochodu w kategorii miejskich, na pewno musimy wziąć pod uwagę daewoo Matiza. Oczywiście, jeżeli dysponujemy budżetem poniżej 2000 zł. Natomiast za tę kasę wolałbym kupić hulajnogę Xiaomi. Przynajmniej będzie szybsza, nie będzie tak mocno gniła i będzie miała dłuższy zasięg. A tak na serio, to według mnie daewoo Matiz nie jest aż taki zły, jak go malują. Wiadomo, jeżeli patrzymy na niego przez pryzmat innych samochodów, jak na przykład Golf 4, BMW E46, czy jakieś takie prawdziwe, duże samochody, możemy się rozczarować. Natomiast jeżeli szukamy jakiegoś samochodu w cenie skutera, który zapewni nam dach nad głową i potrzebujemy 5 drzwi, bo w trzydrzwiowym Seicento czy też Cinquecento będzie nam za ciasno, weźmy pod uwagę Matiza. Na pewno na dojazdy do pracy, jeżeli mamy mniej niż 3 km, czy tam 5, czy tam 10, na pewno nie będzie aż tak źle i dosyć spoko się z nim polubimy. Plusami jest tutaj na pewno bardzo tania eksploatacja, części są niesamowicie tanie, dostępne wszędzie. Łatwość w naprawie, nawet jeżeli nie jesteś mechanikiem, a musisz wymienić na przykład kable zapłonowe, nie stanowi to dla Ciebie problemu. Łatwość w prowadzeniu, kierownica chodzi lekko, dla mnie to jest akurat minus, natomiast dla użytkowników, na przykład kogoś, kto kupuje sobie to auto jako pierwszy samochód, będzie to na pewno plus. Łatwo się parkuje, nie szkoda zniszczyć. Według mnie jest to dosyć dobre auto. Jeżeli chodzi o minusy, wiadomo, blacha mocno gnije, no i kurczę, jakbym miał kupić to auto na przykład swojej córce, to za każdym razem bym się bał, że nie wróci do domu, bo Matiz jest dosyć mocno miękki. Ale jeżeli wy potrzebujecie jakiegoś takiego strasznie taniego daily cruisera na zakupy i do roboty, ja polecam. Dziękuję serdecznie za dzisiejszą recenzję. Postarałem się przedstawić Matiza merytorycznie. Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia co do mojej pracy, proszę, dodawajcie to w komentarzu. Ja Was serdecznie żegnam. Zapraszam za tydzień w niedzielę na kolejną recenzję. Tym razem postaram się zrobić prawdziwy samochód, a nie... Lecę do domu jeść ciasto, bo jest niedziela. Heja!